Żabi koncert. Urządzały koncert żaby. Każdy więc, kto bilet nabył, brzegiem stawu brnął przez błoto, żabiego posłuchać rechotu. Idą rządkiem kaczki kwacząc, a za nimi sunie kaczor. Idzie tuzin gęsi szarych, a za nimi gęsior stary. Idzie indor i indyczka, paw dostojny i perliczka, a na końcu dwa bociany. Każdy z nich ma dziób związany. Chciał wejść również tu i rak, lecz już miejsca było brak. Usiedli wszyscy, uciszył się tłum, bo zaraz się zacznie to żabie kum kum. Pierwsza wystąpiła centkowana ropucha, co miała usta od ucha do ucha. Głos jej echem rozlegał się po całym stawie. Śpiewała, aż jej oczy wychodziły na wierzch. Po niej rechotały dwie zielone żabki, co specjalnie przybyły tu gdzieś aż spod Rabki. A na końcu wystąpił żabi bas i chórek, złożony z jego synów i uroczych córek. Znakomity był koncert, proszę pań i panów. Wszyscy wprost w zachwyt wpadli. Wszyscy prócz bocianów, bo one przekonane były o tym święcie, że nie na koncert przyszły, lecz na przyjęcie.